Hello kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i w pierwszym vlogu w 2025 roku. Jak widzicie, wróciłam do Lizbony i swoją drogą mam też nową kamerę, która jest taka bajerancka, że śledzi nawet moją głowę i mogę iść wszędzie i ona ze mną śledzi, także jest to mega wygoda. Dlatego robię tego vloga z racji, że chcę po pierwsze przetestować tą kamerę i po drugie chcę zrobić takiego vloga wdrażania się w nowy rok, jak rozpocząć ten rok dobrze, dobre nawyki w ten rok i chciałabym, żebyście mi towarzyszyli, żebym mogła może Was zainspirować z tym, jakie nawyki warto wdrażać w nowy rok, żeby czuć się lepiej, czuć się sprawniej i w ogóle, żeby przeżyć ten rok jak najlepiej się da. Oczywiście wiadomo, jak to jest z takimi nawykami, nie ma co narzucać na siebie jakiejś dodatkowej presji. Ostatnio wyświetlił mi się taki artykuł, że tylko 1% osób na całym świecie dotrzymuje swoich postanowień noworocznych przez cały rok. A ja już kiedyś robiłam Wam taki filmik, w którym mówiłam, że nienawidzę postanowień noworocznych i nie lubię tego, bo uważam, że czas na zmiany jest w każdym możliwym momencie, kiedy tylko tego potrzebujemy, a nie musimy czekać do nowego roku. W ogóle sorry, jeżeli będę patrzeć troszeczkę poniżej niż w ekran, bo jestem przyzwyczajona do tego, że widzę się w podglądzie, a tutaj ten podgląd jest naprawdę nisko, więc mogę trochę uciekać na razie wzrokiem, ale postaram się tego nauczyć. Ale stwierdziłam, że chcę rozpocząć ten nowy rok tak dobrze i w ogóle, więc w tym roku trochę się na tym skupiłam, tym bardziej, że przez to, że jestem teraz tutaj na Erasmusie, tutaj cały czas jakieś wyjazdy były, to mam wrażenie, że bardzo rozlegurowała się taka moja rutyna, a ja bardzo lubię taką rutynę, ponieważ ona właśnie pozwala dbać o siebie. Takie życie z dnia na dzień, spontaniczne, crazy i w ogóle to jest moje ulubione życie. Ale no jednak mimo wszystko taka rutyna też jest nam w życiu potrzebna i po prostu wdrażania takich dobrych nawyków, których ja ostatnio zapominałam. I pierwszym takim zdrowym nawykiem jest oczywiście picie wody. Rozpoczynanie dnia od szklanki wody z cytryną to jest jeden z lepszych nawyków, które można robić o poranku. Także to sobie teraz zrobimy i oprócz tego mam do umycia gary. Także tym też się musimy zaraz zająć. Zobaczcie, to jest takie małe coś i ona jeszcze w dodatku ma o tutaj taki ekranik. A później Wam opowiem jeszcze o sytuacji, która wydarzyła się wczoraj wieczorem, czyli w piątek wieczorem, dzisiaj mamy sobotę, która strasznie mnie stresuje. Ja w ogóle zauważyłam, że ja jestem bardzo podatna na denerwowanie się i zamartwianie się. Wystarczy dla mnie jedna wiadomość i ja się zaczynam bardzo zamartwiać i opowiem Wam o tym troszkę później, opowiem Wam o różnych sytuacjach, które miały miejsce ostatnio w moim życiu, którymi się zamartwiłam, które jeszcze były jakby spowodowane tym, że jestem tutaj sama i czułam taką bezsilność, nie wiedziałam, co ze sobą zrobić, także to też jest mój cel na ten rok, żeby przestać się zamartwiać i podchodzić z wszystkim z pozytywnym podejściem, że hej, przecież wszystko będzie dobrze, zawsze było, dlatego czemu ma być inaczej tym razem. Ale to o tym zaraz.
W ogóle dajcie znać, jak tam wasz nowy rok i Sylwester, bo jeśli chodzi o mój, to rozpoczął się bardzo, bardzo pozytywnie z racji, że ja wyjechałam z moją rodziną, z moim tatą, z moją mamą, z moim bratem i jego narzeczoną pojechaliśmy do Miami, no i oczywiście Lunką. I nie jest to pierwszy raz, bo powiem Wam, że ja jak byłam młodsza, zawsze jeździłam do Miami z moimi rodzicami na Sylwestra i zmieniło się to, jak weszłam w taki wiek 19-18 lat, gdzie brakowało mi spędzenia takiej prawdziwej imprezy sylwestrowej, bo ja nigdy wcześniej na takiej imprezie nie byłam, z racji, że no ja po prostu na Sylwestra zawsze wyjeżdżałam. No i chciałam po prostu przeżyć taką imprezę sylwestrową z moimi znajomymi, gdzie wiecie, imprezka, można wejść w ten nowy rok z takim no z petardą i tak dalej, a na drugi dzień oczywiście kac i jakaś jedna wielka masakra i rozpoczęcie nowego roku od dnia spędzonego całego w łóżku. No i powiem Wam, że jakby spoko, takie imprezki ze znajomymi są fajne, ale niekoniecznie moim zdaniem na Sylwestra. No i w tym roku właśnie zdecydowałam, że nie chcę takiej typowej imprezy sylwestrowej znowu, że mi te dwa razy wystarczyło, jak byłam właśnie tutaj w Polsce i spędzałam czas ze znajomymi i że nie potrzebuję już tak spędzać Sylwestra. Jakby na imprezki mogę wychodzić i tak dalej, ale ten Sylwester w tym roku tak fajnie rozpoczęłam. Byliśmy z moimi rodzicami, z moją rodziną na kolacji, później poszliśmy do pokoju, oglądaliśmy fajerwerki z tarasu, bawiliśmy się później z Lunką i w ogóle, także na drugi dzień się obudziłam bez kaca, było naprawdę mega fajnie i mega śmiesznie, także zrobiłam sobie właśnie wodę z cytrynką. Mam zamiar wypić całą tą szklankę zaraz. Zanim, Jezu, słyszycie mój głos, ja jestem lekko przeziębiona, nie wiem, czy już wam o tym wspominałam, czy nie, ale głównie właśnie chcę wejść w ten nowy rok tak dobrze, z racji, że pierwsze jego kilka dni przechorowałam i na przykład od kiedy jestem tutaj w Lizbonie, czyli to już są 3 dni, od kiedy wróciłam tutaj, to cały czas siedziałam w domu albo byłam ewentualnie u dziewczyn, <clears throat> nie robiłam nic ciekawego z racji, że choruję. No i dzisiaj już jest dużo lepiej, jeśli chodzi o energię, chociaż też nie chcę się nadwyrężać, także I'm sorry, jeżeli będę mówić z lekką chrypką dzisiaj, ale nie o tym mowa, z racji, że chcę zrobić sobie kawkę, ponieważ dostałam od dziewczyn na święta ubijaczkę do mleka. Dobra, więc tak, 2 łyżeczki kawy, teraz 2 łyżeczki cukru i teraz 2 łyżeczki gorącej wody. Let's go. Myślę, że tyle dałabym normalnie. Wow, ej, wygląda trochę jak kawa z kawiarni. Może jeszcze jakbym ubiła mleko.
Jest zimna wciąż. Mleko też by musiało być podgrzane, jakbym chciała na ciepło. Ale jest smaczna. Pije się ją lepiej ogólnie. Smakuje lepiej. Dalej ma posmak rozpuszczalnej kawy. No nie będzie to kawa z ekspresu sypana, wiadomo. Ale jest lepsza. Następnym razem spróbuję dać właśnie mniej wody do kawy. Spienimy sobie bardziej tą kawę i spienimy sobie też mleko podgrzane. Całkiem niezłe, całkiem niezłe. Muszę przyznać, że taką wolę pić na pewno niż taką, wiecie, wodnistą woda, mleko. Taka jest pogoda, od kiedy wróciłam do Lizbony. Cały czas, więc mam nadzieję, że to się jakoś na dniach poprawi, bo ja jak tutaj jestem na ostatnie 3 tygodnie, to chciałam wykorzystać to, posurfować albo cokolwiek. Okej, kochani, ogólnie powiem Wam teraz o tej sytuacji, która się wydarzyła wczoraj, która po prostu tak mnie zdenerwowała, że nie mogłam spać. Dzisiaj rano też się obudziłam z złym humorem i w ogóle, także słuchajcie, wczoraj był piątek, dzisiaj jest sobota. Wczoraj o godzinie 21:30 napisali do mnie ludzie z tego mieszkania, które wynajmuję, że muszę się przenieść w weekend do innego mieszkania z racji, że to mieszkanie, w którym teraz jestem, będzie remontowane. I ja takie, kurde, przecież oni wiedzą, że ja zostaję tutaj na ostatnie 3 tygodnie i czy ja naprawdę muszę się przenosić, skoro to już naprawdę tylko 3 tygodnie, więc napisałam im to, po czym oni dali mi informację, ale jak to, kiedy ty dałaś informację, że ty wyjeżdżasz za 3 tygodnie? Nigdzie o tym nie poinformowałam, a że okres wypowiedzenia, jeżeli podpisuje się umowę na rok, to jest 2 miesiące w Portugalii. No i ja o tym nie wiedziałam, bo nikt mnie o tym nie poinformował. W kontrakcie, czyli w umowie, w którą podpisywałam na wynajem tego mieszkania, nigdzie nie ma zawartej takiej informacji, bo wczoraj przeczytałam chyba z 3 razy tą umowę, bo tak się zestresowałam, że faktycznie coś takiego pominęłam i że teraz będę musiała płacić jakieś, wiecie, dodatkowe pieniądze za to, a jednak to mieszkanie i tak nie jest tanie, patrząc na to, w jakich kwotach wynajmują inne osoby z Erasmusa, właśnie na przykład pokoje, no nie kawalerki, nie mieszkania, ale też mają w dużo lepszych lokalizacjach niż ja. No i się strasznie zdenerwowałam, więc napisałam od razu wiadomość do babeczki, pośredniczki, pani, z którą podpisywałam umowę i z którą dogadywałam wszystkie szczegóły, że no jest taka sytuacja, że każą mi się wynieść z mieszkania na ostatnie 3 tygodnie mojego pobytu tutaj. No i oprócz tego ja podpisywałam umowę na to konkretne mieszkanie, na tą dziesiątkę, w której jestem, z takim widokiem, dokładnie z takim rozplanowaniem i w ogóle wszystko dokładnie to było to mieszkanie i w umowie nie ma też napisane nigdzie, że oni mogą mnie wyrzucić z tego mieszkania, jest tylko, że muszę udostępnić mieszkanie na ewentualne jakieś naprawy, które wynajmujący uważa za konieczne. No ale w umowie nie ma napisane, że ja będę musiała się wynosić z tego mieszkania, bo mam umowę podpisaną na to mieszkanie konkretnie. No i było to bardzo dla mnie dziwne. Babeczka napisała, że sytuacja wygląda tak, że konieczne jest wyremontowanie tego mieszkania z racji, że jest jakiś przeciek w kanalizacji i ja to rozumiem. I okej, tutaj w tej sytuacji już nie ma co drążyć tego tematu, ja się przeniosę, bo ja jeżeli byłabym pode mną i bym miała faktycznie jakiś przeciek z góry, to bym się strasznie denerwowała, irytowała się, nie wiadomo ile to trwa. To akurat rozumiem, nie chcę tutaj stwarzać żadnych problemów, bo sama jakbym była w tej sytuacji na dole, to też bym chciała jak najszybciej mieć to ogarnięte, więc tutaj nie ma problemu z tym i się przenoszę. Ale sytuacja wygląda tak, że każą mi płacić za 2 kolejne czynsze Tego mieszkania z racji, że nie poinformowałam 60 dni wcześniej, mimo to, że ja nie dostałam takiej informacji i nie ma tego w kontrakcie. Pani napisała mi, że to jest ogólne takie prawo portugalskie, że jeżeli wynajmujesz mieszkanie na rok, to masz okres 2 miesięcy wypowiedzenia, wtedy musisz poinformować o tym. Tylko że ja nie mieszkam w Portugalii, ja nie miałam o tym pojęcia i nikt mi o tym nie poinformował, więc tutaj w tej sytuacji mam prawo walczyć o to, żeby do takiej sytuacji po prostu nie doszło. No ale zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Nie wiem, ja jestem gotowa walczyć, także <laughs> będę walczyć. No ale z tym przenoszeniem się do mieszkania to oczywiście się przeniosę i tak dalej, także chodźmy zobaczyć, jak wygląda to mieszkanie, bo ja już je widziałam, ale pokażę Wam je również teraz. No jak wiecie, moje mieszkanie już pewnie znacie bardzo dobrze. Prezentuje się ono w ten sposób. To jest mój. Idziemy tutaj, więc też nie aż tak daleko, żeby się przenosić. No i tak prezentuje się ten pokój. Tutaj mamy łóżko, stolik nawet lepszy, bo jest niski. Widoczek no jest nieco gorszy niestety, jeszcze bliżej pociągów, czyli jeszcze bardziej będę to słyszeć. Tutaj mamy kuchnię, tak się ona prezentuje, szafeczki. Tutaj mamy oczywiście lustro, no dokładnie takie same, wiecie, wyposażenie, szafa nawet jest lepsza, bo jest wbudowana w ścianę i łazienka, no akurat tutaj muszę przyznać, że jest lepsza, bo w łazience są okna, a ja do tej pory okien w łazience nie miałam, przez co było dość ciemno. I teraz no naprawdę wygląda to dużo lepiej. Prysznic jest co prawda mniejszy, nie ma tych tutaj takich wnęk, gdzie ja mam właśnie, mogę sobie postawić wszystko, no ale pokój jest spoko. Także no jak widzicie, sytuacja wygląda tak, że muszę w ten weekend się przeprowadzić i przeprowadzę się, ale no sami widzicie, że sytuacja mogła być dla mnie dość stresująca i dalej taka jest, także mam nadzieję, że wszystko się wyjaśni, a teraz ja już maluję się. Jestem umówiona z Julą w galerii, z racji, że ona sobie chce kupić jakiś tam pierścionek, który już wcześniej chciała kupić. Ja też chciałabym sobie zerknąć po sklepach, zobaczyć, co tam nowego jest w sklepach. Pomalowałam się and that's how I look. Oprócz tego spięłam sobie włosy klamrą, którą dostałam od Martyny. A jeśli o zakupach mowa, to chciałabym Wam jeszcze wspomnieć o czymś bardzo ważnym, czyli o sponsorze tego odcinka. Kiedy wyjeżdżałam na Erasmusa, zastanawiałam się nad wieloma rzeczami, w tym jak najlepiej ogarnąć finanse w nowym kraju. Ale postanowiłam zostać przy tym samym koncie bankowym, którego używałam w Polsce. Wielu studentów, gdy wyjeżdżają, mają taką rozkminę, czy zostać przy starym koncie bankowym, czy założyć nowy w nowym kraju. Ale dla mnie kluczowa była wygoda. Możliwość zarządzania pieniędzmi, zostając przy tym systemie, który bardzo dobrze znałam i bez żadnych dodatkowych formalności, których i tak już przy przeprowadzce było sporo. Dzięki temu mogłam się skupić na tym, co naprawdę ważne. Nauce, poznawaniu nowych ludzi, odkrywaniu nowego kraju, eksplorowania, no i odkrywania życia tutaj całkowicie na nowo. Dlatego w tym odcinku oprócz takiego zwykłego vloga chciałam Wam przedstawić, jak konto Millennium 360 stopni pomaga mi w codziennych wydatkach tutaj na miejscu. Ale o tym dowiecie się w dalszej części vloga, także już Wam nie przeszkadzam i kontynuujemy. Outfit of the day, guys. Mam na sobie taką niebieską bluzę, moją nową torebkę, którą kupiłam sobie od siebie, dla siebie. Do tego mam spodnie, takie baggy, także tak się prezentuje outfit i lecimy się spotkać Z Julą zamawiam Ubera, bo jakbym miała jechać komunikacją, to już bym nie zdążyła. Już od 3 dni nie działa mi winda i to się stało dosłownie dzień po tym, jak przyjechałam. Ja przyjechałam wieczorem, weszłam do domu, rozpakowałam się, poszłam spać, na drugi dzień już nie działała, więc co prawda no nie jestem zadowolona z tego, że nie działa, bo mieszkam na 8. piętrze, ale i tak cud się stał, że akurat jak byłam z walizką, to wszystko działało i było <laughs> ok, bo nie wiem, jakbym wniosła 24-kilową walizkę na 8. piętro. Okej, kochani, jestem teraz na zakupach w jednej z największych galerii w Lizbonie, czyli Galeria Centro Comercial Colombo, razem z Julą. A mając konto Millennium 360 stopni mogę płacić wygodnie kartą, nie martwiąc się o przewalutowanie. Tak, dobrze słyszycie, z kontem Millennium 360 stopni mogę płacić kartą w Portugalii bez dodatkowych kosztów przewalutowania. Wszystko dzieje się automatycznie, no i jest to naprawdę wygodne. Zwłaszcza kiedy jesteś studentem za granicą i nie musisz się martwić o dodatkowe opłaty pobierane przez bank. Kochani, jesteśmy właśnie na jedzeniu i wzięłam sobie super pokebowla, w którym jest edamame, spicy tuna, mango, mamy tu jeszcze pomidorki, ogórki, szczypiorek, awokado, ryż, no naprawdę wygląda to wspaniale. Ja w ogóle tutaj jakoś zakochałam się w pokebowlach i cały czas jem pokebowle. Albo je zamawiam, albo właśnie gdzieś jak jestem na mieście, to szybko je biorę, bo jest to mega szybkie, bardzo zdrowe, bo to jest i proteiny, i warzywa, i ryż, także mega zdrowe jedzenie.
Zjadła pierogi.
To tutaj nie zjesz. Może ewentualnie to azjatyckie.
Z frytkami.
A propos, jak już tutaj sobie siedzimy i zanim zacznę jeść, to chciałam Wam powiedzieć o kolejnych benefitach konta Millennium 360 stopni, ponieważ oprócz świetnego przewalutowania, z którego korzystam na co dzień i dzięki temu zaoszczędzam pieniądze na różnych codziennych transakcjach, mogę również korzystać z wielu darmowych usług. Prowadzenie konta Millennium 360 stopni jest za 0 zł, a wypłacanie z bankomatów jest darmowe na całym świecie. Wystarczy spełnić proste warunki, czyli 5 transakcji kartą lub blikiem w miesiącu. To ogromna wygoda, a dodatkowo do tego płacę tą samą kartą w Polsce i za granicą. Także to by były kolejne plusy konta Millennium 360 stopni, a ja już wcinam mojego pokebowla, bo jestem już dość głodna.
Guys, dzisiaj w końcu piękna pogoda, zobaczcie. Kochani, zaraz będę wychodzić na siłkę, ale zrobię jeszcze szybkie zakupy z racji, że właśnie zabukowałyśmy z Julą pierwszy wyjazd w 2025 roku. Chociaż w sumie nie wiem, czy mogę to tak nazwać, no bo wiadomo, że na Sylwestra byłam w Miami, więc tak naprawdę tam rozpoczęłam nowy rok i tam byłam w nowym roku. No i też przyjechałam tutaj do Lizbony, no ale tego już tutaj nie traktuję stricte jak taki wyjazd, wyjazd, powiedzmy, tylko no jest to mój Erasmus. No ale zabukowałyśmy na luty wycieczkę razem wspólną. Jeszcze leci Juli mama, Julki siostra, także myślę, że będzie bardzo fajnie. A to, gdzie lecimy, to będziecie mogli się więcej dowiedzieć pewnie na moim Instagramie, może też zrobimy jakiegoś fajnego vloga. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać, ale mogę Wam zdradzić, że ja już w tym miejscu byłam i to kilka razy nawet. Jula też w nim była kilka razy. To jest taka podpowiedź. No, ale słuchajcie, zrobię sobie jeszcze takie szybkie zakupy, bo no jak tutaj jestem, to tak naprawdę przez cały czas nosiłam jakieś letnie ubrania, chociaż no nie cały czas, no, na przykład w grudniu i teraz w styczniu nie noszę aż tak letnich, ale wiecie, cały czas jakieś letnie topy. Trochę tego brakuje mi, jakby chciałabym coś fresh i tak dalej, więc zrobimy sobie teraz szybkie zakupy. A jeśli chodzi o to, no to aplikacja Banku Millennium to mój niezbędnik na co dzień. Dzięki niej mogę korzystać z wielu super ofert, więc zrobienie zakupów w sieci nigdy nie było łatwiejsze. A teraz idealnie wykorzystuję cashback aż do 25% zwrotu za wybrane zakupy online w wielu popularnych sklepach internetowych, jak na przykład Allegro. Aplikacja z linkami do sklepów to wszystko w jednym miejscu. Jest 2025 rok, jak Ty dalej nie korzystasz z cashbacku i przez to nie masz zwrotu pieniędzy, no to po prostu na tym tracisz. Korzystając z cashbacku przy każdych zakupach możecie zaoszczędzić naprawdę fajne sumki. Dobra, zakupy zrobione, idę się ogarniać na siłkę. Guys, jestem ready, jestem ubrana już w rzeczy na siłkę. Zjadłam szybkie śniadanko, wypiłam kawkę, a teraz lecę już, bo mam za 4 minuty pociąg, także lecę, widzę się z dziewczynami na siłce. Mam nadzieję tylko, że <laughs> wstały i że wszystko będzie ok, jak nie, to po prostu zrobię trening sama.
Masz włosy rozpuściła.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, leć. Dawaj, zamknij się i rób. Jeszcze dwa. Popatrz się. Chcesz, żeby się umarły? Jestem już w domu, wróciłam z treningu. <laughs> Jestem dość zmęczona, bo zrobiliśmy sobie niezły wycisk. Muszę przyznać, że w Lizbonie mi trochę forma spadła, bo no nie chodziłam na rurkę, czyli nie miałam regularnych treningów rurki, która jednak dba o całe ciało. No i oprócz tego na siłowni byłam Tylko kilka razy, wiadomo, surfowałam i tak dalej, ale łącznie na siłowni może byłam, nie wiem, z 5 razy w zeszłym roku, w sensie w zeszłym roku, od kiedy jestem w Lizbonie. Także no, to nie jest dużo, więc chcę w tym roku to poprawić i w ogóle chciałabym bardzo dużo nowych różnych aktywności robić, właśnie na przykład czy to wrócić na rurkę, czy pójść na jakieś tańce, oprócz tego chciałabym może zacząć pilates, oczywiście wrócić do siłowni, ale siłownia to jest taki standard. No, także chciałabym naprawdę wrócić do tej aktywności i to jest też moje postanowienie na ten właśnie nowy rok, żeby trzymać się tego ruchu bardzo dużo. No ja też tutaj to jest trochę co innego z racji właśnie, że miałam cały czas pod ręką surfing, chodziłyśmy raz w tygodniu na surfing, oprócz tego chodzę tutaj dużo więcej niż w Polsce, no bo jednak nie przemieszczam się autem. Chyba już kończę gadanie, idę się wykąpać. Okej, guys, minęło trochę czasu, bo miałam kilka załamań nerwowych <laughs> podczas tej przeprowadzki. Więc podsumowując, jak mogliście już zobaczyć w całym tym filmiku, konto Millennium 360 stopni to jest niesamowita wygoda, to trzeba przyznać. Zwłaszcza dla studentów, tych w Polsce i tych gdzieś za granicą, na przykład na Erasmusie, tak jak ja. Dzięki aplikacji Banku Millennium mogę robić zakupy wygodnie, zyskiwać cashback i także korzystać z najlepszych wielu ofert. Ponadto płacę bez obaw, bez zamartwiania się tym, że koszty przewalutowania mnie zjedzą. Dajcie znać w komentarzach, z którego z benefitów konta Millennium 360 stopni Wy najchętniej byście skorzystali. Pobierajcie koniecznie aplikację Millennium, a więcej informacji macie w opisie.
Hello kochani, ja już Wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego vloga, z racji, że właśnie kończę go montować. No i co, dajcie znać, jak Wam się podobał taki luźny vlog. Chciałabym w tym roku robić bardzo dużo takich luźnych vlogów, żeby mieć z Wami taką relację na bieżąco, żebyście na bieżąco wiedzieli, co u mnie i tak dalej. Także buziaki, widzimy się już niedługo w kolejnym. Do zobaczenia i pa pa!